Badum ps.
Witam was serdecznie, tutaj Poldi i
Don Carmelone. Czyli zaczynamy kooperację nad reaktorem.
Find and render safe the charges.
Polega ona na w sumie niedopuszczeniu
schłodzeniu.
<laughs> Niedopuszczeniu do stopienia się rosyjskiego reaktora. Aha.
Rozwój, osłaniam.
Nie, bo tak patrzę i mówię, nacisłem, a tu... O, już nasz pierwszy sukces.
Schodzisz?
Schodzę. O Boże, gdzie ja jestem?
Się nie zabij.
Gdzie to mamy cisnąć? A, tutaj.
Dobra. Tędy, to idę na prawo. A nie, nie da się.
Bo... Tutaj dołem wszystko, bo ja tu na razie daję radę, ale...
Jedę.
Ło, chopie! Ilu ich tu jest? Kurde, wykrwałem się. Poldi, ratuj. Zbiegaj na dół.
Zaraz czekaj, spokojnie.
No bo, chopie, bo zaraz tu się przekręcę. Dzięki.
Dobra, już. Na górze są jeszcze.
Tu też na dole. Ale nie wiem, gdzie my tu mamy podążać w tej misji.
Dobra. Za mną.
Tyle wiem, że do reaktora. O! Czekaj, coś tu bym... Jest moja ulubiona broń.
O kurde. Schowaj się. Reload.
Czekaj, bo ja tu teraz jestem. Nie...
Poczekasz
Tu jestem szybko, bo się wykrwawię.
chwilę. Spokojnie.
Dobra, minuta 40, ale...
Dobra, już
Ale czas stopienia reaktora płynie. Reaktor na nas nie poczeka. Czekaj, bo tu miałem...
lecę. Dobra, to chyba górą musimy wejść.
Ta.
Wow.
Wow.
Nie, dołem trzeba wejść.
Ale... Przeczyściliśmy. To co, wchodzimy?
A to ty!
Tak, ja.
You're nearing the reactor. Watch your back.
Dobra, wbijaj. Ja lewo.
Czekaj, bo mnie od tej strony cisną z każdej strony, chłopie.
Masz pompę.
Gdzie jest pompa?
Your radiation dose levels are high.
Druga broń.
Time is critical.
A, kurde.
Osłaniaj mnie.
Czemu ty mi, chłopie, nie mówisz?
Good work, Trident 1. Rendezvous with your teammates and get out of there.
Dobra, wychodzimy.
To ja już tu na wariata cisnę.
Your area is hot, Trident 1. Move.
Dobra.
Dwóch naraz, chłopie. To się nazywa szczęście.
O, plec.
Dobra.
I żamu nie ma.
W czym? W pompie?
We have you on ISR. You have multiple craft converging on your location.
Tak, uważaj tam.
Wiem, bo ładują we mnie nie wiem skąd.
Masz noktowizor na czwórce.
Spokojnie, najpierw muszę zatłuc. Uważaj, jak coś to mnie pilnuj, bo zaraz mogę paść, bo mam ketchup na monitorze.
Dobra.
To dajemy noktowizor. No. Na którym był noktowizor?
Dobra. Czwórka.
A, bo ja tu N naciskam. Czy tam termowizja, oj, co ja gadam, noktowizor.
Mój błąd. Dobra.
Miło, awansowałem. Pozabijani?
Tak.
We're in position, Trident 1. Ready when you are.
Ktoś jeszcze?
Nie, chyba nie. Jest, pięknie, koniec. No to do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.
Na